Dzień dobry wieczór wszystkim. Nazywam się Michał Maśniak, a to jest kanał Zycie Jak Muzyka. Zapraszam do obserwowania, lajkowania, komentowania i czego tam jeszcze chcecie. Trochę mnie tu nie było, ale jestem. Na razie musi być tak, jak jest. Nie wiadomo jak długo, ale postaram się, żeby to było jak najszybciej, żeby się to jak najszybciej zmieniło. Na początek chciałbym wam przedstawić kolekcję moich płyt winylowych. Na razie literę Z. Jako pierwszą przedstawiam płytę grupy ZZ Top Eliminator. Bardzo fajny album z utworami takimi jak Give Me All Your Loving, Got Me Under Pressure, Sharp Dressed Man, Legs, TV Dinners i Bad Girl. Jako drugi album chciałbym przedstawić taką ciekawostkę. Album nosi album Ziemiak i jest albumem Ziemowita Koszmorskiego, artysty słynnego z takich zespołów jak Black NDW. I nadal prezentują się utwory tak To You Love the Rain, All the Time, czy Desert. Teraz przechodzimy do największych ciekawostek. Pierwszą największą ciekawostką jest płyta zespołu instrumentalnego Włodzimierza Biezana. Płyta jest ze mną 30 lat. Czasami lubię jej posłuchać, jak mam humor. Jest to muzyka na akordeon, gitarę, perkusję i bas. Bardzo, bardzo ciekawe nagrania tam są niektóre. Teraz zespół instrumentalny Mieczysława Janica, część pierwsza, Siedlecka Polka. To są takie piosenki ludowe, nieludowe, ludowe, czasami wojskowe, ale w bardzo fajnych wykonaniach moim zdaniem. Bardzo przyjemnie się tego słucha. I druga część płyt, i druga płyta zespołu instrumentalnego Włodzimierza Mieczysława Janica, Umarł Maciek. Też bardzo fajna, też bardzo fajna. Też czasami można się posłuchać takiej folkowej muzyki. Teraz zespół akordeonistów Tadeusza Wesołowskiego na krakowskim rynku. To jest taka moim zdaniem trochę średnia płyta, ale da się słuchać. Bardzo też akordeonowa, też wszystko jest No i moim zdaniem, to jest moim zdaniem dużo lepsza płyta pana Tadeusza w Starych Mitach Babuni. Tam można znaleźć takie utwory jak na przykład Opływa szybko życie, Spodzieweczka, Wszystkie rybki, O północy, Głęboka studzienka, no i takie szlagiery, że tak powiem. Teraz przed Państwem pierwszy album Zdzisławy Sośnickiej, który jest ze mną od 30 lat i bardzo, bardzo go lubię. Moimi ulubionymi utworami z tej płyty są Inne łzy, Tak będzie jak chcesz, Ja się nie przejmuję byle czym, Ty zaproś mnie do swoich snów. Teraz jedna z moich ulubionych płyt pani Zdzisławy, Aleja Gwiazd. Na tej płycie są takie utwory jak oczywiście Aleja Gwiazd, ale także Kolor krwi, Letnia Miłość, Świat jest hojny. No i trzecia płyta Zdzisławy Sośnickiej nosi tytuł Serce, a na niej znajdują się utwory takie jak Serce pali się raz, Życie od nowa, Powiedz mi Pani, Obca gra, Nie sterować się i z tobą chcę obudzić się. No i oczywiście na koniec musi być Zaz i pierwszy album. Muzyka jazzowa, francuska, która mnie bardzo, bardzo nastaje pozytywnie. Prawie wszystko utwory z tej płyty lubię. Mimo że po francusku, ja delikatnie mówiąc, nie bardzo w ogóle, ale mimo wszystko da się słuchać. Naprawdę. To wszystko na dzisiaj. Przepraszam za jakość, przepraszam za mój głos, przepraszam za jąkanie się, pomijanie niektórych rzeczy. Po prostu tak wyszło dzisiaj, do jutra albo do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie. Pa.